Najserdeczniejsze życzenia urodzinowe dla naszego ukochanego rodaka Polaka, papieża, Ojca Świętego Jana Pawła II. Ojcze Święty nasz ukochany, na stolicę świętego Piotra Apostoła i na papieża od Pana Boga wybrany. Gdy widzę Twe oblicze i z Twego słowa płynące, wiarę, nadzieję, miłość ludzkości dające, to łzy z oczu lecą i serce się kraje, boś Ty wielkim Polakiem naszym krajanem. Ojcze Święty, nasz umiłowany, w 85. rocznicę urodzin życzę Ci dużo zdrowia, szczęścia, by Cię Bóg prowadził, byś nadal pielgrzymował po świecie i swym sercem i słowem wnosił pokój, zgodę, miłość dla całej ludzkości na świecie. Dziękuję.